I to coś właśnie Wam pokażę.
Dwie takie poduchy. Wzięliśmy te z Sinsaya, były tanie za dwadzieścia złotych.
Gwóźdź programu i jedna z najistotniejszych rzeczy, które cudem udało się znaleźć, dorwać w Auchan.
To myślę, że będzie fajne nawet, wiesz, żeby zostawić sobie po świętach. Żeby tak przez jakiś czas, żeby świeciło.
Aha, okej.
To co?
Okay.
A o co ci chodziło?
Byłem przekonany, że ty chcesz to wyrzucić po świętach.
Nienormalny jesteś?
Jest.
Ej, trzeba sprawdzić, czy działają. One kosztowały...
A to ty nie sprawdzałeś?
Nie. Bardzo długo szukałam ścierek świątecznych, żeby nie były czerwone. I z czym ja skończyłam? Czerwone ręczniczki. Ale białe też, takie ekri. Były w Lidlu. Niecałe siedem złotych taki dwupak. To tyle. Więcej nie kupiliśmy.
Test. Pamiętaj, że pierwsza sekunda to zawsze jest... O Jezus.
Co jeszcze mam z poprzednich lat? To znalazłam takie poszewki. To dostaliśmy kiedyś na prezent, taką. I generalnie my co roku kupujemy poszewki, ale ten mały czor, Tadek, nasz królik, wszystko zżera. To znaczy gryzie nami, do niczego się nie nadają.
Rozplątane.